Mamy wnioski formalne, w związku z tym bardzo proszę, pan poseł Adam Szłapka, Koalicja Obywatelska. Minuta, panie pośle.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, w zeszłym tygodniu na tajnym posiedzeniu Sejmu doszło do bezpodstawnego zawyżenia klauzuli tajności, dlatego na podstawie ustawy o informacji niejawnej artykułu 9 żądamy ujawnienia stenogramu z tego posiedzenia po to, żeby wszyscy obywatele mogli usłyszeć i zobaczyć, przeczytać ten bełkot, który my mieliśmy okazję usłyszeć w zeszłym tygodniu. Oprócz tego wnoszę o przerwę i po tej przerwie pełnej informacji jawnej premiera Morawieckiego o aferze mailowej, o informacji o tym, czy ABW wszczęła kontrolę poświadczenia bezpieczeństwa ministra Dworczyka. Wszyscy doskonale wiecie, że to jest afera, która paraliżuje funkcjonowanie państwa, że dysponenci tych maili będą codziennie terroryzować pracę rządu kolejnymi informacjami z waszych prywatnych maili. Nie ma innego wyjścia niż dymisja osób zamieszanych w tą aferę. A poza wszystkim odwołajcie dzisiaj ministra Kamińskiego, to przestaniecie się bać korzystać z domeny gov.pl i będziecie mogli pisać o
Dziękuję bardzo, panie pośle. Panie pośle, informuję. Panie pośle, panie pośle. Informuję pana, że nie ma podstawy prawnej do odtajnienia obrad. Nie ma podstawy prawnej do odtajnienia obrad, panie pośle. Dziękuję. To nie dotyczy tego wniosku o utajnienie obrad, panie pośle. Proszę przeczytać sobie konstytucję, panie pośle. Bardzo proszę, z wnioskiem formalnym pan Janusz Kowalski, Prawo i Sprawiedliwość. Proszę.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, dzisiaj związki zawodowe PGS, OPZZ zaapelowały do nas, do 460 posłów, żebyśmy mówili jednym głosem w sprawie Turowa. I jest rzeczywiście tak, że jeżeli pan wicepremier Jacek Sasin jedzie i rozwiązuje sprawę Turowa, to na pewno wniosek o jego odwołanie nie pomaga Rzeczpospolitej. I to jest wilcze prawo opozycji składać taki wniosek. Ale apeluję do pana przewodniczącego Borysa Budki, aby ten wniosek dzisiaj wycofał do czasu zakończenia sprawy w Turowie, ponieważ pana argumentacja niestety zostanie wykorzystana w sprawie formalnej przed Trybunałem Sprawiedliwości Unii Europejskiej. To nie jest czas na debaty polityczne na ten temat. Rozmawiajmy o tym po zakończeniu sprawy w Turowie. Dlatego wspieram zdecydowanie związki zawodowe z OPZZ i apeluję jednak o lojalność wobec Rzeczpospolitej. Wtedy, kiedy atakowane jest polskie państwo, mówmy jednym głosem. Panie przewodniczący, ja panu dzisiaj składam te pismo ze strony OPZZ, licząc, że zachowa się pan w sposób odpowiedzialny i wycofa ten wniosek przynajmniej do czasu zakończenia sprawy w Turowie. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję, panie pośle. Proszę bardzo, pani poseł Agnieszka Dziemianowicz-Bąk, Lewica.
Pani Marszałek, składam wniosek formalny o przerwę, zwołanie Konwentu Seniorów i włączenie do porządku obrad informacji ministra edukacji i nauki i wyjaśnień, które należą się Wysokiej Izbie. Po pierwsze wyjaśnień, dlaczego po raz kolejny w dniu dzisiejszym minister edukacji dopuścił się szczucia i obrażania obywateli legalnie realizujących swoje konstytucyjne prawo do zgromadzeń. Dlaczego nazwał osoby uczestniczące w sobotniej Paradzie Równości osobami nienormalnymi? Dlaczego minister edukacji szczuje także na uczniów LGBT+, którzy również uczestniczyli w tej paradzie? Wyjaśnień wymagają także informacje, które docierają do Wysokiej Izby, że minister Przemysław Czarnek próbuje podporządkować sobie w sposób radykalny i totalny całe funkcjonowanie każdej szkoły. Groźby więzienia dla dyrektorów, zamiana kuratorów oświaty w prokuratorów oświaty, ograniczanie prawa rodziców.
Dziękuję, pani poseł. Pani poseł, dziękuję. Pani poseł, dziękuję. O głos poprosił minister edukacji pan Przemysław Czarnek. Bardzo proszę.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, znakomicie, że się spotykamy wszyscy, wróciliśmy do normalności, ale do normalności nie wraca Lewica i pani poseł. Pani poseł, ja mam wniosek formalny, żeby pani raz jeszcze wysłuchała mojej wypowiedzi i przestała kłamać bezczelnie. Znaczy, Polacy widzą waszą narrację pełną chamstwa, pełną kłamstwa, fałszowania rzeczywistości. Jeśli pani nie rozumie języka polskiego, to jest pani problem, ale nie mój. I ja pani nie będę wyjaśniał słów w języku polskim.
Dziękuję bardzo. Proszę państwa, ponieważ dwa razy padł ten sam wniosek, a nie ma takiej możliwości, więc przegłosujemy wniosek o przerwę. Bardzo proszę, ponieważ padł wniosek formalny o przerwę, poddam ten wniosek pod głosowanie. Pani poseł, był już jeden wniosek o przerwę, pani zgłosiła go po raz kolejny. Pani go zgłosiła po raz kolejny, niezgodnie z regulaminem, więc przegłosujemy wniosek o przerwę, żeby nie było kolejnych wniosków o to samo. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za zarządzeniem przerwy w obradach, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Za chwileczkę. Najpierw przegłosujemy wniosek formalny, panie pośle, dobrze? Głosujemy wniosek formalny o przerwę. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 433 posłów, 196 za, 233 przeciw, 4 się wstrzymało. Wniosek nie uzyskał większości. Z wnioskiem formalnym W trybie sprostowania, proszę bardzo.
Panie ministrze, powiedział pan słowa następujące. Przecież wszyscy Polacy widzą, co się dzieje na ulicach i na czym polega tolerancja. Przecież to, co się tam działo, nie ma nic wspólnego z tolerancją i równością. Polacy widzą, kto jest normalny, a kto nie. Panie ministrze, panie ministrze, nie jest pana prawem, nie jest pana kompetencją odmawianie uczniom, młodzieży, nauczycielom i żadnej mniejszości korzystania, prawa do korzystania z konstytucyjnego prawa do gromadzenia się i wyrażania własnych poglądów. Panie ministrze, jedyny język, jaki pan zna, to język nienawiści, język szczucia i język, który prowadzi do tego, że uczniowie, na straży których powinien pan stać, popełniają samobójstwa, dokonają samookaleczeń i krzywdzą sami siebie.
Dziękuję bardzo, pani poseł. Dziękuję bardzo. Pani poseł, dziękuję. Proszę z wnioskiem.